Ten, co go zabiłem, to nie był chyba ten golas, bo on jest w krótkim rękawku.
Kawku.
Dobra, będziecie mnie ubezpieczać?
A co, lecisz po niego?
I idę po niego. Jeden niech patrzy na moją stronę.
To czekaj, zejdę niżej trochę. Gdzie on leży? Aha, tam na krzaki, dobra, tam wyszedł z krzaku.
Jak patrzysz na Raufa,
Co to?
ktoś strzelił, nie?
Tak, ktoś strzelił.
I z pompki prawdopodobnie. Gdzieś może być na nasypie.
No ja patrzę tutaj po płocie, nic nie widzę. Brama, samochód, tutaj czysto jest. A to nie ten skaw? Miał pompkę?
Nie, nie, nie. To ewidentnie było tak. Z tłumikiem.
Marcin, a ty strzelałeś, czy nie?
Nie. Nie strzelam, bo.
Nie obrażaj się. Ty, no nic nie widzę. Mała też jest czysta.
Dobra. Będę próbował.
No dobra, leży ten gościu. Kurwa, jakiś granat w krzaki czy coś?
Jest! Siedzi w krzakach jebany tej. Siedzi od razu tu, walcie granatami w tą kurwa dziurę.
Ktoś biegnie. Uważaj, z płotu wychodzi. Te podejście na trójkątach, co jest. Co można na śmietnik wejść.
Gość jest w tym dole. Totalnie, od razu przy nasypie.
No tu pierwsze krzaki od drogi, tak?
No tak.
Tak, dobra, to ja tą granatę jebnąłem, więc no.
No ja rzuciłem dwa.
Ale ty rzucałeś bardziej we mnie, wiesz? On bardziej był po lewej stronie. Dobra, czyli za płotem jest ten golas, wiesz?
I na pompce na tłumiku dobrze.
Jest mała konstrukcja.
A to skaw chyba, nie? Czy nie?
Nie, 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 to gracz jest. To jest ten golas, kurwa, z Mosinem.
Za tymi workami z piachem, czy jak to?
Nie, on chyba zbiegł na dół, wiesz?
No widziałem, za te worki się schował.
Ale tam zejście jest w tym miejscu.
Aha.
Dobra. On był tutaj pierwsze krzaki i tak przy drodze, tak?
A.
Dobra, no to tam idealnie poszedł granat, więc musi, kurwa, leżeć.
Jebany kurwa szczur.
A z czego dostałeś?
No, tych kurwa, nie wiem jak on tam, te 50B coś tam kurwa.
Pompiarz?
No, 50B BMG. No mówiłem ci, że słyszałem pompkę na tłumiku kurwa.
No ale kurwa, cię nie widział? Dobra, ja nie mam więcej granatów.
Ja mam jeszcze jeden, ale...
On nie mógł tam kurwa uciec nigdzie z tego domu, no chyba że nie.
Dobra.
Gdzieś coś idzie z tyłu.
Lec, ta, dobra, spierdalamy, idziemy go złapać. Czy ten Mosiniarz jeszcze tam gdzieś, kurwa, nie będzie w krzaku siedział, albo gdzieś jakieś dziury wystawał. Te pierwsze krzaki to są przed nami, nie? On gdzieś tutaj.
W tym dole.
Tam. Gdzie jebłem teraz?
Bliżej. Dobra.
No w te krzaki.
Tutaj gdzieś.
No to i tak rzuciłem mniej więcej. Kurwa, coś strzela.
Z kiosku coś.
Teraz już nie mam granatu.
Stój, nie ruszę się, stój. Z kiosku coś szło. Wszedł do nas na dziurę.
Ty jesteś, Marek, gdzie?
Ja jestem bliżej drogi. Blisko drogi jestem bardzo.
Tu jest jeden za płotem, a drugi jest tutaj koło krzaku gdzieś.
A ty gdzie jesteś?
No w tej dziurze, kurwa.
Ja też. Ty chodzisz czy nie?
Nie, no on chyba chodzi.
Как в жопе, парни.
O, na grzyby to chuj rusek jakiś, ty.
Пацаны.
Jak ma z tej dziury wyszedł?
Zabiłeś? Ty strzelasz?
Nie, to nie ja. Jebłeś?
Nie.
Ty ładujesz?
Nie. On gdzieś przed nami jest. Ja się nie ruszę.
No przed nami w krzakach, kurwa.
Jebany.
Żyjesz?
Żyję, żyję, ja do niego... On tu w krzakach stoi, ty. Przed nami, ja go jebłem.
Plecy. Ty no kurwa, cały magazynek. Leżej. Ja biegam. Gdzieś tu jest jakiś frajer.
Dobra, ja dostałem z tyłu.
Dobra, zabity.
Ja dostałem od tyłu, a ten jest przed nami w krzakach. Nie wiem gdzie, chyba dwa razy już dostał ode mnie, bo słyszałem, że dostał i przeładował się.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Jednego tego śmieciarza zabiłem.
Skifa. To jest, ja jebnął skif. Myślnik A.
No, ten sam co mnie.
Centralnie w krzaku siedzi pierd.
Tak, no wiem, tylko ten krzak trochę duży jest, nie? A ja już mam minus magazynek. On dalej tutaj jest.
Tak, tylko ja też siedziałem w krzakach i on siedział w krzakach, żeby mnie trafił w łeb, a ja go dwa razy trafiłem i chuj.
Minus, szmato. Dobra, jeszcze plecy, kurwa. Coś na dziurze jeszcze jest, kurwa. Jeszcze coś jest na dziurze tutaj przy tym drucie kolczastym, nie?
Chyba też radę.
I na plecach jeszcze. No ja pierdolę.
Tylko to mogą być skawy, nie?
Nie, nie, nie. Ja pierdolę. Siedzi tam skurwysyn.
Попал в него!
Nie, kurwa, czy kogoś zebrał, kurwa, i spierdolił? On gdzieś jest w krzakach. Teraz gdzieś na Marcinie siedzi. Ja jestem tam, gdzie tam ten gościu był. A on gdzieś tu siedzi, kurde, na Marcinie. No jeszcze na dziurze jest tam jeden, nie?
Czekaj sobie.
Ale ręce mi się pocą już.
O! Teraz ze snajper górki ktoś go wyjaśnił.
No czekaj, może przyjdzie.
A, granaty, kurwa. Tam mam pompiarza. 30. Ta, jeszcze ostrzał z tego jest, kurwa. Ze snajper górki walą tutaj do skabu.
Kurwa, MK zużyłem.
Kurwa, dobrze się... Ja pierdolę, dobrze się cofnąłem, ten granat poszedł.
Za szybko poszedłem.
Tu gdzieś jest jeden. A tam ze dwóch jest. Ja nie wiem, kto tu do kogoś strzela, ty kurwa.
A to ktoś do nich napierdala tej. To nie wychudź. Siedź, kurwa. No. Skawy do nich walą, kurwa.
Tak, ale mówię, jak poszedłem zabić tego, co był tutaj w krzakach, to jeszcze jeden stąd mnie walił, nie? Tylko chuj wie, czy to skaw, czy to nie skaw, kurwa.
No.
Dobra, ja się spróbuję przesuwać Marcina, chociaż krzaki wypierdolę.
A ja pewno leżę na tym, nie?
Ta, ty leżysz jak pizda na środku, kurwa. Piasku.
Tylko kurwa. Pizdu wylądował, kurwa.
Już nie masz granatów żadnych, no? Kurwa, ktoś tu jeszcze jest na stół. Dobra, tutaj skaw jest.
Aha.
Ну чё, попандос вам тут всем залетные.
Gdzieś, kurwa, stąd gdzieś walił, albo stąd.
Опачки!
14 minut, ZB11, kurwa, koło drogi.
Generalnie ja mam granaty, nie?
No, tu jesteś o ty.
Mm.
O, a tu jest ten śmieciarz. Kurwa, no nic nie widać niby.
Biegnie ktoś.
Ta, to ten skaw coś się kręci cały czas. O, tu jeszcze twój pan leży.
Ze mnie ściągnij tylko broń, kurwa, jak możesz. Ma szansę?
Będę miał. Ty, ja to cały czas kogoś słyszę, ty. Albo to już moje chyba urojenia.
Mm. Może być.
Kurwa, ale czada znalazłeś, kurwa.
A gdzie miałeś granaty?
W kieszeni zawsze mam.
A gdzie ja twoją broń dałem?
Nie wiem.
O, ale fajne. Ty masz ten sam, ten? Broń?
Weź sobie ten, weź sobie, nawet weź sobie całe magazynki, bo tam masz lepeki w środku.
Ha, to nie ten kurwa ten. Nie ta broń. Czekaj, też skorzystam z sytuacji, się załaduję tutaj. Się zaraz kurwa nie obudził, kurwa.
Boże, jedyny daj mi siłę.
40 level, kurwa.
Które?
No ten śmieciarz, kurwa, na Mosinie.
O. I zobacz, jak on nie trafił, kurwa, jebany też, nie?
Ty, a gdzie jest twoja broń, ty?
Ktoś wziął już sobie.
No, była, no klikałem przecież na nią. A, tutaj się wjebało, dobra.
Tego gościa se zlutuj, nie?
Ten, no właśnie, tylko tam też był ten, tylko chuj wie, czy on spierdolił.
Pierdoli, bo to już jest mało czasu, Marek, to wiesz. Teraz skaw gracze, nie?
Mówisz, że można iść?
Ja bym poszedł, na... Tak musisz lecieć, bo czas, nie?
A, to jeszcze ZB11 trzeba jebać. No gdzieś tutaj siedział.
Mi się wydaje, że to był jego kolega. No to mógł być skaw też, nie? To często skawy siedzą w tych stronach, kurwa.
Rozebrane, nie? Nie.
Nie.
Ja pierdolę.
No kurwa, a żeś trafił.
O chuj. Zobacz, jak on jest ubrany, kurwa. Jak czat, kurwa.
Tędy iść, czy kurwa? SL-ką pobiegnę.
Ja elką bym nie biegł, to lepiej tutaj zielony na niebieski płot przed tobą.
Widzę, widzę.
Ten i średniej konstrukcji i potem jest normalny.
Może starą stację złapię, nie?
No więc o tym tak pomyślałem właśnie. Może, bo teraz będą kurwa skaw gracze jebane, nie?
No wiem.
Bo to jest dość kurwa taki, że tak powiem, teren kurwa dość mocno oblegany przez kurwa.
Most idzie. Jest kurwa pod konstrukcją, na konstrukcji.
Muszę się.